Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest kolejną okazją do świętowania. Otóż dziesięć lat temu, znaczy się w dwa tysiące trzynastym roku, otrzymałem jako członek Polskiego Towarzystwa Botanicznego branżowy medal imienia Bolesława Hryniewieckiego za popularyzację botaniki. To znakomity powód, aby zgodnie z zapowiedzią na zakończenie cyklu sto filmów na stulecie Polskiego Towarzystwa Botanicznego kontynuować filmową misję edukacyjną. Szlachectwo zobowiązuje. Na zakończenie wspomnę, że sto lat temu ukazał się pierwszy numer branżowego czasopisma Acta Societatis Botanicorum Poloniae. A poza tym wchodzimy w sto pierwszy rok działalności. W dwudziestym ósmym epizodzie poznamy karaganę syberyjską, Caragana arborescens z rodziny bobowatych Fabaceae. To będzie dziewiąty w tym cyklu krzew. Na tle okazów kwitnących i owocujących proszę wysłuchać kilku ważnych informacji. Po pierwsze, gatunek jest rodzimy dla flory Syberii i Mandżurii. U nas jest powszechnie uprawiany pod zwyczajową nazwą żółtej akacji. Zasadniczo to bardzo wysoki krzew o sztywnych, wyprostowanych gałęziach. Pokrywa je łuszcząca się kora. Obfite kwitnienie przypada na maj i początek czerwca. Potem zaczynają pojawiać się strąki. Dojrzałe rozsiewają nasiona na znaczną odległość, ale pomimo tego nie jest ona groźnym zielonym najeźdźcą. U nas to roślina ozdobna, nadająca się ponadto do rekultywacji terenów przemysłowych, w tym utrwalania skarp. Znosi cięcie, zatem można z niej formować wysokie do trzech metrów żywopłoty. W swojej ojczyźnie ma spore znaczenie jako gatunek jadalny. Strąki w młodym wieku można spożywać jako zamiennik fasolki szparagowej, w tym także dodawanej do zup. Z nasion robi się mąkę. Nierozwinięte pączki kwiatowe można marynować i kisić. Potem nadają się do sałatek i sosów. Osobiście nie miałem śmiałości spróbować. Gałązki karagany nadają się na paszę dla owiec oraz kóz. Nasiona można dodawać do karmy dla ptactwa. Między innymi jest ona jeszcze znakomitą rośliną miododajną. Zastosowań jest więcej, ale co do reszty szukajcie, a znajdziecie.
Nasza bohaterka jest gatunkiem obcego pochodzenia. Tym niemniej z racji powszechnego uprawiania w Polsce warto wspomnieć postulat Władysława Szafera. Znajomość krajowych drzew i krzewów powinna być tak powszechna jak elementarnych wiadomości z historii, literatury polskiej czy życia gospodarczego. Poznaliście dziewiąty krzew. A jak tam z pozostałymi dziedzinami wiedzy po kolejnych od tamtego czasu reformach edukacji?